Yo, cześć siemaneczko, z tej strony G1bson. Dzisiaj przedstawię wam mega szybki poradnik do Cold War'a. Mianowicie mam teraz darmowy tydzień ze zombie. Wiem, no trochę się spóźniłem, no niestety, ale Cold War jest po prostu zbagowany i przed tym filmikiem i po tym filmiku wiele osób również będzie miało ten błąd. No niestety tak to jakoś działa. Więc jeżeli macie problem z dołączeniem do znajomego, albo że znajomy nie może dołączyć do was do lobby w trybie zombie, no to ten film jest dla was. Jeszcze aby krótkie intro i lecimy. Ok, a więc jesteśmy już w Cold Warze. Jak mogliście zauważyć, mój kolega zaprosił mnie do gry, do lobby właściwie, a niestety nie mogłem dołączyć. Sytuacja powtarza się, kiedy ja go zaproszę, no więc przechodzę z rozwiązaniem. Mianowicie musimy się cofnąć do tego ekranu, właściwie panelu, gdzie możemy wybierać między Cold Warem, Warzone'em a Modern Warfare i wasz znajomy również musi to zrobić. Gdy już jesteśmy w tym menu, to klikamy sobie F1, tam wyświetli nam się lista znajomych. Wybieramy naszego znajomego, z którym chcemy zagrać, klikamy prawym przyciskiem i w zależności od sytuacji zaproś do grupy bądź dołącz do grupy. Gdy to my zapraszamy, to tak naprawdę hostujemy gierkę, więc przechodzimy do głównego menu, w sensie zombie, i rozpoczynamy po prostu gierkę. Natomiast jeżeli dołączyliśmy do grupy znajomego, to znajomy musi to zrobić. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Jeżeli film Ci się spodobał bądź Ci pomógł, to zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, ale to jeżeli chcesz, no bo nie będę Cię zmuszał. No to co? Siemanko!